Nie!
Bo brzmi jakby co, jak, jak coś, co ty byś nawinął.
No bo ja bym też takie coś nawinął. No bo ja bym też takie coś nawinął. No bo ja bym też takie coś nawinął. Fog by Radiohead? Nie, to jest Fog by Hypercube Records.
Nie. To jest y, jakiś copyright.
A co sądzisz?
Wbiłem Pyromaniac. Co? G G?
Co?
Eee, Сколько побед из парашютов
Tak.
Pyro.
белый букет, радугой мирный порядку пола.
Nein!
Eee, witam. Dzisiaj opowiem wam historię kamienia i męki jego stworzenia przez Pana Jezusa Chrystusa, nas- naszego Ojca Chrzestnego. To tak, najpierw trzeba wejść do świata Sonika, Sonika i Minecrafta single player, bo Alex musiała zrobić jajecznicę do filmu Mostagena. Heisenberg wziął i utknął u Stu w poziomie Rupture i pan mu, Stefan musiał go wyciągnąć, ale potem on rzekł, że musi wbić e, poziom Rupture, żeby uciec z tej porażki, a nie filmu. Witam, w dzisiejszym odcinku będziemy oglądać, jak Mostagen gra w poziom Poltergeist. Ogólnie uważam, że ten poziom to jest bardzo easy wave-based insane demon. Eee, wcale nie uważam, że Super Sonic jest cięższy, wcale. Eee, nie, nie.
W dzisiejszym odcinku porusz będziemy, będę opowiadał trzy ciekawostki o sąsiedzie. Numer jeden. Numer dwa. S A, Y, E, Y, E, Y. Numer trzy. Sąsiad jest zatkiem, jest smanym zajcą. Polski jest niemieckim ścierwem, które powinno być ukarane w natychmiastowym.
W dzisiejszym filmie Mostagen, czyli nasz główny agencik, przejdzie Rupture Tier szesnaście Insane Demon.
Guten Tag, dzieci! Dzisiaj porozmawiamy na temat takiego łatwego Insane Demona pod nazwą Poltergeist. Ogólnie to jest bardzo łatwy Insane Demon, a dlatego przekażę dalej innym, aby pogadali o tym Insane Demonie. A teraz podcast dla ułomnych.
Podcast dla ułomnych. Witam.
Witam.
Co tam?
Ble.
Okej. Dobra, to od razu się zapytam. Jaki pyrt part był dla ciebie najcięższy w Polter, Poltergeistie?
No ten wave na dwudziestu. No, ten wave na dwudziestu.
Byłeś na dwudziestu, tak?
No.
A co najbardziej ci się podobało w Polter...
I jeszcze, jeszcze to, jeszcze to, że mnie distraktował Dawidek z tym, że miałem, miałem deadline.
Aha. No.
Jak wbiję w tej godzinie poltergeista, to ubierasz kocie łóżko.
Dobra, dobra, zrobię to, zrobię to, zrobię to.
Dobra. Okej.
Jak odbijesz od, od teraz do szesnastej.
Tak.
No to to było najtrudniejsze.
A co najbardziej ci się podobało w Poltergeistie?
Dawidek.
Dawidek?
Dawidek.
Czy to prawda, że wbijesz Komodo jako nowego besta?
Bo coś boli, nie.
Jeśli miałbyś wbić jakiegoś Extreme Demona, to jaki to by był?
Killbot.
Killbot?
Killbot.
Ale tak realnie, tak teraz, żeby zrobić progres.
A, no to warning.
Warning, tak?
Mhm, to po osiemset.
Dobrze. To tyle, nie mam więcej pytań.
No.
Dziękuję.
Dobrze.
A teraz czas przejść do completion.
Ej, a ty wiesz, że to, co teraz puszczasz, to nie jest poltergeist?
Ja pier... A więc jeszcze raz. To jest łatwe, to jest ciężkie, to jest łatwe, to jest łatwe i to jest łatwe.
Podsumowując, Poltergeist jest w p*** łatwym Insane Demonem, który ma w chuj proste timingi i jest bardzo wave-based. Tak prosty, że nawet warzywko pod respiratorem byłoby w stanie go przejść.
A szóstkę masz?
Piątkę.
Kurde. Gdyby nie szóstkę, to mogliśmy by zagrać.
Ale szczerze najwięcej i tak grałem w tą w zwykłą. Jest!
<laughs>
Nie.
Jest, kurwa!
A. Nie.
Zajebiście, ja pierdolę! Jak mi się już w to nie chciało grać.
Ja pierdolę. Nie, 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 nie.
Od ilu ja fluknąłem? Co, co się stało?
S.
O, od pięćdziesięciu sześciu, dobra, Jezu.
Dobra, nagrałem ten voiceover dwa dni temu, ale usunął mi się, bo... No, n- nawet nie chcę się o tym wypowiadać, więc Dawidek przegrał zakład, miał zrobić kocie łóżka, wyszły nullscapesy i... Wysz... wyszedł jebany Extreme Demon.
Czekaj, idę sprawdzić się w lusterku, ale będę gorący, ja pierdolę.
<laughs>
Ale jestem diabłem jebanym.
Extreme Demon.
To ja wyglądam jak diabeł, a nie...
No błagam.
Super hate kurwa word, nie? A kurwa to...
<laughs>
Adam Mickiewicz. Reduta Ordona. Opowiadanie adiutanta. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi, prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak morze, Cześć,
Dobra, ma ten film niby wyjść przed, znaczy po dwa tysiące dwudziestym piątym, na początku roku, więc montuję to dziesiątego grudnia.
W dzisiejszym filmie Mostagen, czyli nasz główny agenci przejdzie Rupturę tier szesnaście Insane Demon.
Rupturę to bardzo fajny szalona diablica, więc Mostagen przeszedł to, bo ja przeszedłem to i pan Nix, więc Skibidi.
Mostagen szakowal swoje komplecje pojniewsz jest zbyt topry jak na jeko. I kupę.
I właśnie tu Mostagen się wywalił, bo jest słaby, tak bardzo, że mm.
Ja pierdolę.
O mój Boże, dałem radę z szaloną diablicą. Rapture, o mój Boże, G G! Jest to jeden z moich najtrudniejszych osiągnięć w tej grze. O, tak, pamiętajcie, cpek pyrt mode on top. O.